Wygląda na to, że tradycyjny Dzień Kobiet powoli odchodzi do lamusa. O święcie pań nikt jednak nie chce zapomnieć, a jedynie zmienić nieco skostniałą formułę jego obchodzenia. Właśnie z taką niecodzienną propozycją do mieszkanek Świecia i okolic zwrócił się hotel Vistula, zapraszając płeć piękną na babski wieczór.
Postanowiłam, że hotel Vistula otworzy się na kobiety, aby mogły zrobić w przededniu wiosny coś dla siebie. W związku z tym zaprosiłam do współpracy wiele gabinetów kosmetycznych, dietetycznych, artykuły dekoracyjne, wytwórców biżuterii, przeróżne stoiska, które, które proponują paniom zapachowe aromaty, kawy, soki naturalnie wyciskane. Tak więc przekrój ogromnie duży, łącznie z kolagenem, który jest obecnie bardzo modny i, i, i zdrowotny. Chciałabym, aby ta impreza zapoczątkowała cykliczne babskie imprezy. Być może kolejną będzie babska majówka, nie wiem jeszcze, konkretów tej imprezy nie znam. W każdym razie uważam, że tak jak pan powiedział, tradycyjny Dzień Kobiet odchodzi do lamusa, co nie oznacza, że kobiety same we własnym gronie mogą zrobić coś dla siebie, czuć się dobrze, coś smacznego zjeść, na przykład przekąski przygotowane przez naszą restaurację, jak również skorzystać z mnogości przeróżnych zabiegów i porad całkowicie bezpłatnie. Mało tego, każdy bilet jest losem i wygrywa w loterii, ponieważ każdy z wystawców przeznaczył nagrody na ten cel, w związku z tym myślę, że to będzie dodatkowa atrakcja tego wieczoru.
Babski wieczór zapewne nie oznacza też wcale tego, że mężczyźni o Dniu Kobiet powinni zapomnieć.
No, nie będę się do tego w ogóle odnosiła, bo uważam, że to by, to by było bardzo źle, gdyby zapomnieli. Natomiast przyznaję, że dzisiaj tutaj królują wyłącznie kobiety. Mężczyźni dzisiaj są tutaj tylko wystawcami, no i dziennikarzami.
A na sali w tej chwili grubo ponad sto pań, które już z zaproszenia skorzystały. No takie powodzenie przy pierwszym tego typu przedsięwzięciu chyba Państwa jako organizatorów cieszy.
Bardzo. W sumie sprzedaliśmy około stu sześćdziesięciu biletów. Na tą chwilę jest około stu trzydziestu osób. Sądzę, że jeszcze ileś osób dojdzie. No i bardzo się z tego powodu cieszę, ponieważ mówiąc prawdę, zaskoczyła mnie popularność tego, ale to dobrze wróży na przyszłość i, i, i zachęca mnie do kontynuowania tych imprez w przyszłości.
Forma spotkania w dużym gronie przypadła też do gustu lokalnym wystawcom, dla których to świetna okazja do pokazania się z jak najlepszej strony potencjalnym klientom.
Jest to przede wszystkim fantastyczna możliwość pokazania się na takiej większej imprezie, dotarcie tak naprawdę do klienta, który być może jeszcze nie słyszał o, o danej firmie. Nie tylko mówię tutaj o mojej firmie, a o firmach tutaj współistniejących na tej imprezie. Także myślę, że jest to jak najbardziej trafiony, trafiony wybór, fantastyczny pomysł, że, że firmy mogą się wystawić na takiej imprezie i przede wszystkim dotrzeć do klienta.
Oprócz tego, że korzyści mają sami wystawcy, nie można zapomnieć o tym, że to impreza przede wszystkim dla pań, które również mogą skorzystać między innymi z darmowych porad.
To prawda, po raz pierwszy niektóre panie wykonują sobie na przykład zabieg parafinowy na dłonie, mogą tak naprawdę na własnej skórze odczuć, jakie jest fantastyczne wręcz błogostan dłoni, tak, zabiegu parafinowego na dłonie. Niektóre zabiegi, czy też degustacje różnych specyfików, różnych produktów. Także naprawdę fantastyczny pomysł na tego typu imprezę, ponieważ każda, każda osoba może odwiedzić dane stoisko i tak naprawdę spróbować danego zabiegu na własnej skórze i samemu dokonać wyboru, gdzie chciałoby się pójść, jaki salon chciałoby się odwiedzić, czy jaki produkt chciałoby się kupić.
A takim pomysłem na prezent na Dzień Kobiet może być właśnie na przykład wizyta dla narzeczonej żony w salonie kosmetycznym.
Oczywiście, że tak. Salony kosmetyczne przede wszystkim nie są już takim tematem tabu, jeżeli chodzi o, o mężczyzn i oni również bardzo często je odwiedzają, ale jeżeli chodzi o pomysł na prezent, jak najbardziej. Są vouchery upominkowe, które można zakupić dla ukochanej osoby na Dzień Kobiet, na urodziny, na walentynki. Naprawdę jest wiele okazji i z doświadczenia wiem, że jest to pomysł stuprocentowo trafiony, ponieważ dana osoba jest tak naprawdę bardzo uszczęśliwiona, bo jest to typowo indywidualny pro, prezent dla niej, a nie kolejny, być może nietrafiony perfum, czy, czy nietrafiony jakiś upominek inny. Taki voucher upominkowy jest naprawdę, myślę, spełnieniem marzeń dla, dla niejednej pani.